Witam. Dzisiaj filmik trochę inny niż zwykle, ponieważ zostałam nominowana do challenge'u. Nominację przyznała mi Anielica Art, którą oczywiście serdecznie pozdrawiam i dziękuję Ci za tę nominację. Challenge oczywiście polega na tym, aby ulepić coś z taniej modeliny. Ja mam tutaj taką modelinę. Jest to modelina z firmy Mona, z tego co się możemy dowiedzieć z opakowania. I ma ona aż 6 kolorów. Do drogich modelin ona nie należała, więc ją wykorzystam właśnie do tego challenge'u. I tak, kolory jakich użyję to biały, czarny i niebieski. Modelina wygląda mniej więcej tak. Są to po prostu takie słupki, nie wiem jak to nazwać. I kolory, szczerze mówiąc, nie są jakieś tragiczne, są całkiem ładne. I tak, ja wykonam misia podobnego, jakiego wykonywałam w jednym z tutoriali, tylko że będzie on taki trochę bardziej zimowy, można powiedzieć. W sumie ostatnio padał śnieg, więc czemu by nie. I zacznę od zrobienia szarej modeliny. W sumie trochę mniej tego czarnego chyba. I co już mogę powiedzieć o tej modelinie? Jest strasznie krucha. Co raczej plusem nie jest. Łamie się po prostu, kruszy, sypie. Dodam jeszcze trochę białego. Naprawdę w każdym razie modelina strasznie trudno się miesza. Jest po prostu okropna. I w ogóle mieszam ją i mieszam już tyle czasu. Ona się nie chce w ogóle zmieszać, te kolory nie chcą się ze sobą połączyć. Mieszam już to ponad 5 minut. I nadal nie chce się to ani trochę połączyć. Ja się chyba poddaję. Jestem już tak zmęczona, naprawdę. Nie wiedziałam, że lepienie z modeliny może być tak męczące. Może misiu będzie taki marmurowy. Tak ogólnie to przepraszam za moje połamane paznokcie. Wiecie co, ja może zrobię małe cięcie i spróbuję to domieszać. Więc zaraz wracam. Okej, minęło naprawdę około 15 minut. Modelina dalej nie jest do końca wymieszana. I próbowałam ogrzać ją na wszelkie możliwe sposoby. I nawet jak już jest całkiem ciepła, to się łamie. Więc naprawdę nie polecam. No ale co jak co, challenge dokończyć muszę. Więc jeszcze chwilę ją może pomieszam. Ale jak widzicie, sprawia to naprawdę dość sporą trudność. Muszę sobie pomagać drugą ręką, bo tak nie jestem praktycznie w stanie cokolwiek zrobić. Okej, ja już tego kontynuowała nie będę, zrobię tak jak jest w tym momencie.
Misiu prezentuje się tak. No, za piękny to on nie jest, to muszę przyznać. No i co, w życiu bym tej modeliny nikomu nie poleciła. Naprawdę lepi się z niej tragicznie. Jak już wspominałam, ja zostałam nominowana przez Anielicę. Oczywiście link do jej kanału macie w opisie, jeżeli tego jeszcze nie mówiłam. Ona zrobiła taki makaronik, który naprawdę bardzo mi się podoba i jej to naprawdę bardzo dobrze wyszło. No jak ja bym miała ocenić ten swój wyrób, no to może lepiej wstrzymam się od głosu. No więc tak, kogo ja nominuję? Szczerze mówiąc, nie wiem, kto ten challenge wykonywał. Znaczy, no tak oczywiście mniej więcej wiem, ale nie do końca wiem, że tak powiem. Więc jeżeli ty oglądasz ten filmik, czuj się nominowany. Po prostu nominuję was wszystkich. Oczywiście, jeżeli nie nagrywacie na YouTube, nie musicie tego nagrywać. Zróbcie to po prostu w swoim zaciszu domowym. No i tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.